Hej, cześć, witam Was, słuchajcie, moi drodzy, moi drodzy. Dzisiaj się Wam bardziej chciałem powiedzieć, jak to jest, że teraz, e, że, że w współczesnym świecie jest, można powiedzieć, większa szansa na to, żeby, e, żeby człowiekowi pogorszył się wzrok. Dlaczego? E, moi drodzy, odpowiedź, odpowiedź macie teoretycznie przed sobą, e, bo pewnie już się domyślacie, czym nagrywam ten film. Właśnie o to chodzi. Człowiek, kiedy przebywa długo przed telewizorem czy przed jakimkolwiek ekranem, wtedy de facto oczy się męczą. Wiem o tym, ponieważ widzę to często po sobie, więc, więc w zasadzie staram się tak często <coughs> staram się tak często nie, staram się tak często nie, um, nie przesiadywać przed ekranem, chociaż czasem się zdarza. Chociaż nie wiem, czy to jest kwestia właśnie te, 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 tego światła z tego ekranu, czy ułożenia głowy, ale to, ale to na, in, ale to na kiedy indziej może o tym powiem. Słuchajcie, jest wiadomo, wiadomo, słuchajcie, ja pamiętam, że jak ja byłem dzieckiem, czyli miałem te pięć dziesięć lat, to wtedy pamiętam, że wtedy takiego problemu nie było. Dlaczego? Bo wtedy, bo wtedy, bo wtedy częściej wychodziło się z domu. Ja pamiętam, że w tamtym okresie, w tamtym okresie, moi drodzy, dla, dla dziecka właśnie za moich czasów było tak, że najgorszą karą, jaką, jaką można było dostać, to nie wyjście na dwór. Człowiek mógł nie mieć komputera, mógł nie mieć telewizji, ale musiał wyjść na dwór. Ja pamiętam, jak, ja pamiętam, jak wiele razy by, bywało tak, że, e, że ktoś, e, że ktoś dostawał histerii. Dlaczego? Bo nie mógł wyjść na dwór. I jest to, moi drodzy, jest to, moi drodzy, teraz, teraz tego nie spotkacie. Teraz, naj, teraz najgorszą karą to zabrania tabletu, telefonu bądź laptopa, w zależności od tego, w zależności od tego, jak, czym teraz młodzież się posługuje, jaką elektroniką. Niemniej jednak, moi drodzy, właśnie dlatego, że teraz ludzie częściej korzystają właśnie z tej elektroniki, z tych, z tych ekranów, częściej, częściej na nie długo spoglądają, to dlatego wtedy psuje się wzrok. Jest to, myślę, warte do powiedzenia o tym, jak psują się oczy od, te, od, od długo, długiego patrzenia w ekran. Moi drodzy, i to byłby na tyle. Pa.